Hej, hej, witajcie, z tej strony Miłar Kokoszka, redaktor portalu Nysa, czyli wasz Nyski Krecik, który jak zawsze dokopie się do najciekawszych informacji z naszego miasta. Dziś mamy 11 października, jest sobota, a to znaczy, że czas na kolejną porcję nyskich konkretów. Nie zabraknie oczywiście pogodowych ciekawostek. Opowiem również, co ostatnio się wydarzyło i co nas czeka w najbliższych dniach. Ale uwaga, wszystkiego nie wyjawię na początku, musicie zostać do końca, bo jak zwykle będzie trochę poważnie, trochę z humorem, a przede wszystkim po nysku. W sobotę 11 października od rana niebo będzie udawać dramat romantyczny. Chmury, trochę światła, trochę cienia, temperatura około 14 stopni Celsjusza. Wiatr południowo-zachodni powieje z prędkością do 24 km na godzinę. Nie przewiduje się deszczu, więc można spokojnie wyjść z domu. Niedziela 12 października, słońce wraca z urlopu. Po kilku dniach urlopu za chmurami słońce przypomina sobie o Nysie. Poranek będzie chłodny, 11 stopni, ale już od 10 godziny temperatura ruszy w górę i sięgnie nawet 16 stopni Celsjusza. Niebo w końcu pokaże trochę błękitu, a powietrze zrobi się tak przyjemne, że można by powiedzieć jesień, ale z charakterem. U nas tylko lekki deszczyk, czy tam powiew wiatrów, ale na świecie działo się znacznie więcej. Minionej nocy potężne trzęsienie ziemi o magnitudzie 7,4 stopni nawiedziło wschodnie Filipiny. Wstrząsy były bardzo silne i dobrze odczuwalne. W sieci pojawiły się wiele nagrań z chwili katastrofy. Zginęła co najmniej jedna osoba, ale bilans ofiar może wzrosnąć. Gwałtowne powodzie uderzają w Hiszpanię. Cyklon Barbara zalewa Rumunię. Tajfun Matmo niszczy północny Wietnam. Sztorm w Norwegii. Poważne powodzie. Ściana wody zaatakowała też Bułgarię. Nowy rok akademicki rozpoczęty. 2000 studentów w murach nyskiej uczelni. 10 października w Auli Państwowej Akademii Nauk Stosowanych w Nysie odbyła się uroczysta inauguracja roku akademickiego 2025-2026. W wydarzeniu uczestniczyli przedstawiciele władz państwowych, samorządowych oraz społeczność akademicka. W tym roku naukę w państwie rozpoczęło 2000 studentów, w tym 900 pierwszorocznych, którzy kształcić się będą na 25 kierunkach w ramach 7 wydziałów. Największym zainteresowaniem, jak co roku, cieszyły się kierunki medyczne, gdzie o jedno miejsce ubiegało się nawet 3 kandydatów.
Rektor uczelni dr inżynier Mariusz Kołosowski podkreślił, że misją PANS jest praktyczne kształcenie odpowiadające na potrzeby rynku pracy oraz aktywny wkład w rozwój regionu. Uczelnia, która od lat stanowi intelektualne serce Nysy, nie tylko kształci przyszłych specjalistów, ale także wzmacnia potencjał gospodarczy, społeczny i kulturalny całego regionu. Dzięki niej Nysa staje się miejscem, gdzie nauka spotyka się z praktyką, a młodzi ludzie z całej Polski budują swoją przyszłość właśnie tutaj, w Nysie. W ten weekend Nysa zmieni się w arenę wielkich sportowych emocji. Po raz pierwszy w historii naszego miasta gościć będziemy rajdowe samochody Mistrzostwa Polski, dopiero po raz trzeci w dziejach całej Opolszczyzny. Na kibiców czeka 120 km ścigania, długie i wymagające odcinki oraz 90 załóg na starcie. Szczególne widowisko zapowiada się w sobotni prolog na rynku w Nysie o godzinie 16, gdzie rajdowe emocje będzie można poczuć z bliska. Organizatorzy apelują jednak, by kibicować rozsądnie i bezpiecznie. Wydarzenie wspiera m.in. gmina Nysa. Nowa kładka dla pieszych i rowerzystów. Trwa projektowanie nowego przejścia przez budowlę hydrotechniczną przy elektrowni wodnej. Prace nad przęsłem rozpoczną się jeszcze w tym roku, a nowa kładka ma być gotowa do końca marca 2026 roku. To inwestycja, na którą mieszkańcy czekali od dawna. Bezpieczeństwo przeciwpowodziowe priorytetem. Remont umocnień wałów rzeki. Na zlecenie Wód Polskich trwa odbudowa umocnień brzegowych Nysy Kłodzkiej, zniszczonych w czasie ostatniej powodzi. To właśnie dlatego obecnie utrzymywany jest niski stan rzeki i ograniczony rzut wody ze zbiornika. Nyski Krecik podejrzał prace remontowe z góry, z drona i zauważył też wielkiego konara przy tak zwanej tamie wojskowej. Warto byłoby go zneutralizować, bo na pewno zagraża to tej infrastrukturze.
O, zobaczcie, tutaj nawet jest drzewo. Drzewo, które blokuje tutaj przy jazie numer 1. Duże drzewo, konar.
Kierowcy w Nysie muszą uzbroić się w cierpliwość. W regionie Ronda Solidarności przy moście Bema trwają prace remontowe, które znacząco wpływają na płynność ruchu w centrum miasta. To jedno z kluczowych rond w Nysie, dlatego w godzinach szczytu tworzą się tam większe korki niż zwykle. Wylewany jest tam właśnie asfalt. Choć utrudnienia są uciążliwe, inwestycja jest niezwykle ważna. Rondo zostanie wzmocnione, zyska nową nawierzchnię i bezpieczniejsze oznakowanie. A tuż obok przy Szlaku Chrobrego powstaje nowe centrum handlowe, które ma ruszyć najprawdopodobniej w listopadzie. Nowa galeria handlowa to kolejne duże przedsięwzięcie inwestycyjne w tej części miasta, które, jak zapowiadają włodarze, ma ożywić okolice mostu Bema i stać się jednym z nowych punktów handlowo-usługowych w Nysie. Uwaga, powstaje nowy zbiornik Kamieniec Ząbkowicki, inwestycja, która zwiększy też bezpieczeństwo dla Nysy i całego regionu.
To jeden z najważniejszych kroków w historii zabezpieczeń przeciwpowodziowych południowo-zachodniej Polski. Nowy zbiornik o pojemności ponad 100 milionów metrów sześciennych. Koszt budowy nowego zbiornika w Kamieńcu Ząbkowickim wynosi 1300 milionów złotych, czyli 1,3 miliarda złotych. Prace projektowe mają zakończyć się do 2027 roku. Budowa zbiornika ruszy po ich zakończeniu, a cała inwestycja potrwa kilka lat i obejmuje budowę zapory o wysokości 19 metrów i długości ponad 2 km, tworzącej akwen o powierzchni około 1000 hektarów. W kontekście budowy nowego zbiornika cały czas trwają też rozmowy władz Nysy z Wodami Polskimi dotyczące budowy kanału ulgi w Nysie, inwestycji, która ma wzmocnić lokalny system ochrony przeciwpowodziowej i usprawnić odpływ nadmiaru wód w czasie wezbrań rzeki. Jak zaznaczają przedstawiciele samorządu, kanał ulgi byłby naturalnym uzupełnieniem istniejącego systemu zabezpieczeń i dodatkowym buforem chroniącym miasto przed skutkami intensywnych opadów. Dla Nysy to ważna wiadomość, bo bezpieczeństwo wody to bezpieczeństwo życia, gospodarki i przyszłości całego miasta. Nowa komenda policji w Nysie? Coraz bliżej inwestycja w bezpieczeństwo mieszkańców powiatu. W Nysie podpisano list intencyjny w sprawie budowy nowej siedziby Komendy Powiatowej Policji w Nysie. To przełomowy krok w kierunku poprawy bezpieczeństwa i warunków pracy funkcjonariuszy. Inwestycja powstanie w miejscu bezpiecznym od powodzi, co jak przypominają służby, ma kluczowe znaczenie po dramatycznych wydarzeniach z wrześniowej powodzi. Minister Tomasz Siemoniak, obecny podczas uroczystości, podkreślił, że Nysa zasługuje na nowoczesne obiekty służbowe. Wartość inwestycji szacowana jest od 50 do 150 milionów złotych, a budowa ma rozpocząć się w 2026 roku i zakończyć do 2029 roku. Samorządowcy zgodnie podkreślają, że projekt to nie tylko wzmocnienie służb, ale również impuls gospodarczy dla Nysy. Burmistrz Nysy powiedział, że nowi funkcjonariusze to nowi mieszkańcy, a inwestycje publiczne przyciągają kolejne środki i miejsca pracy. Tym razem Nyski Krecik, tropiciel ciekawostek, zajrzał na dworzec w Nysie, a dokładniej na perony, by z bliska przyjrzeć się ich estetyce i aktualnemu stanowi. Tym razem tylko króciutka zapowiedź, ale już wkrótce zobaczycie pełny materiał wideo na portal nysa.tv oraz na naszym Facebooku. Nyski Krecik znowu w terenie, tym razem na tropie zmian w Parku Miejskim. Nie ma to jak pobiegać po mieście, porobić kilka ujęć, zdjęć i krótkich reportaży. W końcu Nyski Krecik to reporter w ruchu. Ruszyły prace w jednym z najbardziej ulubionych miejsc spacerowych mieszkańców Nysy. Park Miejski od lat jest zielonym sercem miasta, miejscem spotkań, relaksu i aktywności. Teraz zyska nowe oblicze i jeszcze więcej uroku. Co się zmieni? Wyremontowany zostanie główny ciąg komunikacyjny od ulicy Bohaterów Warszawy do Powstańców Śląskich. Odnowiona zostanie aleja wzdłuż stawu Sekuta. Metamorfozę przejdzie aleja Duńczyków od ulicy Mickiewicza aż do samego parku. Bezpiecznie i nowocześniej w ramach inwestycji powstanie nowe przejście pieszo-rowerowe, zamontowane zostanie nowoczesne oświetlenie i monitoring. To na dzisiaj tyle, dziękuję za uwagę, do usłyszenia i do zobaczenia. Pozdrawiam, Miłar i Trzymajcie się, dobrego weekendu i dobrego tygodnia. Do zobaczenia za tydzień. Hej, hej!